Widzimy, jak pandemia wygląda w naszym kraju. Otóż, proszę Państwa, fala epidemii jak najbardziej słabnie. Jak wskazują eksperci, można opuszczać już domy, jednak dbajmy o nasze i innych bezpieczeństwo.
To rozwiąże wszystkie Twoje problemy. Masz dziurę w trawniku, śmietniku, w samochodzie, w korze? Dziurgrzyb Ci pomoże. Dostępny we wszystkich rozmiarach.